Cześć, tutaj Gębarowska Fitness i dzisiaj przychodzę do Was z 12-minutową tabatą, czyli będzie mega szybko i mega intensywnie. Zaczynamy! W tabacie będziemy pracować przez 20 sekund i 10 sekund przerwy. Zaczniemy sobie od pajacyków. Let's go! Na maksa. I przerwa, możesz maszerować, możesz truchtać, to Ty wybierasz intensywność tej tabaty. Przysiad, wykop. Dawaj, dawaj, trzymamy tempo, to tylko 20 sekund. Przerwa. I skakaneczka. I przerwa. Spróbuj truchtać, jeśli potem będziesz zmęczona, to maszeruj. Znienawidzone ćwiczenie. I przerwa. I nożyce przeskakujemy. Ręce pracują.
Pamiętaj, żeby przez 20 sekund dać z siebie 100%. Kopniak prawą nogą. Trzymaj tempo. I go. Zakrok z dwoma przeskokami. Raz prawa, raz lewa noga. Dwa podskoki i dół. Robi ci się powoli gorąco. Boksujemy. Przechodzimy powoli do dołu i będziemy robić bieg w podporze. Pamiętaj, że nadgarstki są ustawione pod barkami, mocno odpychamy się dłońmi od maty. Chwila luzu, zostajemy jeszcze na dole i pajac w podporze.
Przed nami przysiad wyskok. Dobrze, że trwa on tylko 20 sekund. I niziutko. Jesteśmy w połowie ćwiczeń. Ręce na biodrach i przeskoki szeroko, wąsko. 12 minutek zleci tak szybko, że nawet nie zdążycie się skapnąć, że ćwiczyłyście. Mimo że teraz tego nie czuć. Pięta pośladek. Dawaj, dawaj, cały czas trzymaj tempo. Jesteśmy na 16. ćwiczeniu z 24, także już naprawdę chwilka do końca. Pajac i boks. Raz prawa, raz lewa ręka. Puls w przysiadzie. Mocno pośladki do tyłu.
I szybkie nóżki, szeroko, wąsko, albo zostajesz tylko na szeroko. Dawaj, dawaj, na maksa. Prawa noga z przodu i pulsik w zakroku. Nie prostujemy się, wytrzymujemy. Czas na drugą. Przechodzimy do dołu. Unosimy 4 litery i dotykamy palców raz prawej, raz lewej nogi, zmieniając przy tym rękę. Zostajemy na dole i brzuszki. Kładziemy się, odkładamy dłonie na uda i z wydechem mocno spinamy brzuch. I ostatnie twisty. Odchylamy się do tyłu. I raz na prawą, raz na lewą stronę. Jeśli jest za łatwo, unosimy nogi. I to by było na tyle. Bardzo Ci dziękuję. Jestem pewna, że znajdziesz w swoim dniu te 12 minut, żeby wykonać Tabatę. Do zobaczenia.